Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, z dwudziestoletnim bagażem małżeństwa mieszka sobie przesympatyczna para Janusz i Grażynka.
Na szczęście wszystko wróciło do normy.
Janusz! Co to jest za lawirynda na tym zdjęciu?
O, o. Często pytacie mnie, jak się chodzi w takiej masce, jak się oddycha. Przypominam, że możecie to sprawdzić osobiście, zamawiając taki oto jedyny certyfikowany boks. W środku maska, osobiście napisany przeze mnie dyplom i niespodzianka. Kup i pokaż sąsiadowi, że cię stać. <laughs>
<laughs> Także kto ogląda przypadkowo czwartą falę, a oczywiście nie przypadkowo mnie, <laughs> to powiem wam, że koszulka, którą kupiłem dodatkowo, jak to mówią, jest high standard, <laughs> tylko muszę troszeczkę brzuszka nabrać. <laughs> No i oczywiście do tego certyfikat fantastyczny oraz czwartej fali podpisy. Proszę bardzo. Oprócz tego są jeszcze naklejeczki, żeby sobie na autko, na przykład na Passata przypierdzielić. <laughs> No i przede wszystkim maść na ból dupy sąsiada. <laughs> A co do maski, kochani, zaraz wam powiem. No, powiem tak, maska nie sprawia dużego problemu, można oddychać w niej swobodnie, jak to mówią, prima sort. Yy, także może nawet w tych czasach yy, służyć jako maseczka ochronna. <laughs> Yy, ale żeby się przekonać, jak to wkurza sąsiada, to się zaraz przekonamy, bo widziałem, że robi coś przed domem. Lecimy! <laughs> No moje uszanowanko arcydostojnemu sąsiadowi. <laughs> Przybij piątala, sąsiad.
Że co?
<laughs>
Maska i koszulka od czwartej fali?
Jeszcze ode mnie maść na ból dupy dostaniesz.
O żeż ty.